Janusz Schwertner, witam Was bardzo serdecznie. Każdy z nas miewa kryzysy psychiczne. Sytuacja w ostatnich latach zmieniła się o tyle, że coraz głośniej nauczyliśmy się o tym mówić. Jak dbać o swoje zdrowie psychiczne i jak zbudować odporność na trudne sytuacje w życiu. O tym porozmawiam z panią doktor Ewą Odachowską-Rogalską z Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, jak istotne pani zdaniem jest dzisiaj to, że wielu młodych ludzi mówi na głos o swoich problemach psychicznych, że ten temat zdrowia psychicznego dalej jest gdzieś schowany za barierą tabu i wstydu, ale ja mam przynajmniej takie poczucie, często dzięki młodym ludziom to tabu jest coraz mniejsze, coraz więcej o tym mówimy.
Coraz więcej widać takiej otwartości młodych ludzi i to oni często zachęcają dorosłych albo ku zaskoczeniu dorosłych sami mówią, że chętnie skorzystają z pomocy profesjonalisty, czyli z pomocy psychologa. Ja się z tym spotykam coraz częściej i to jest dobry prognostyk, bo to jest też coś, co uczy dorosłych tego, że dbałość o zdrowie psychiczne jest bardzo ważna.
Ostatnio często słyszę takie zdanie, że ktoś ma ochotę pójść do terapeuty, mimo że nie odczuwa depresji, ma po prostu czasem jakieś, mówiąc kolokwialnie, doły, albo takie sytuacje, które sobie uzmysławia, że mogą na niego wpłynąć w przyszłości. Na przykład pamięta jakieś przykre zdarzenia związane z rozwodem rodziców, ma trudną relację z ojcem czy z mamą i tak sobie często ci młodzi ludzie myślą, a może to już jest ten w chwili moment, by pójść do terapeuty. Dostrzega Pani coś takiego, czy po prostu takie osoby do mnie trafiają i to jest bardziej myślenie życzeniowe?
I mam wrażenie, że to jest też tak, że jeśli jest w środowisku rówieśniczym jakaś osoba, która korzysta z pomocy psychologicznej, to jest to coś, co jest bardziej jakby dostępne, czyli wtedy młody człowiek zauważyć może, że może ja też mógłbym, może ja też potrzebuję o czymś pogadać, może ja też powinienem udać się do specjalisty, żeby nauczyć się rozmawiać o czymś, co jest dla mnie trudne. To są zupełnie naturalne pytania. Natomiast oczywiście nie każda wizyta u psychologa może skończyć się pracą terapeutyczną. Czasami jest tak, że jest to takie spotkanie konsultacyjne i wtedy ono wystarczy. Ja pamiętam sama takie spotkania z nastolatkami, którzy byli bardzo zdziwieni tym, że ktoś dorosły mówi do nich, że jesteś teraz w takim okresie, w którym masz prawo czuć całą gamę emocji i nie wiedzieć, jak sobie z nimi radzić. Masz prawo zadawać sobie pytania dotyczące tożsamości, tego, kim będziesz, kim jesteś, kim masz prawo być. Masz prawo nie znać odpowiedzi na te pytania. Masz prawo jeszcze jakby dawać sobie na to czas. Albo masz prawo do tego, żeby Niektórych sytuacji jakby nie rozumieć albo zadawać sobie pytanie dotyczące sensu życia. I jest to absolutnie naturalny proces w tym okresie rozwojowym, w którym jesteś. I pamiętam kiedyś taką pacjentkę, która powiedziała: ojej, to znaczy, że to jest normalne, że ja mam takie, że raz się śmieję, raz płaczę i w zasadzie nie wiem, co się ze mną dzieje i to jest okej. No tak, to jest okej, w tym czasie to jest okej, bo to jest taki moment, kiedy dziecko uczy się życia, ono sobie zadaje pytania egzystencjalne, zadaje sobie pytania o sens. To jest też okres, w którym przecież jest cała masa takich zmian fizjologicznych, zmian biologicznych, no ale oczywiście też zmian takich psychospołecznych, czyli no dziecko wchodzi w ten taki bardzo ważny okres, okres stadium operacji formalnych, czyli zaczynamy umieć myśleć abstrakcyjnie. Przez to jesteśmy wrażliwsi na to, żeby zadawać sobie pytania o to, czy coś właśnie ma sens, czy go nie ma. No i ten świat dorosłych jeszcze nie do końca musi być taki zrozumiały, a często jest taka duża wrażliwość też na niesprawiedliwość społeczną albo na niegodzenie się na to, że coś może wyglądać tak, jak wygląda. Taki egocentryzm młodego człowieka niekiedy dorosłych uderza i nie do końca jest przez nich rozumiany. I zwykle młodzi ludzie słyszą, no jak będziesz dorosły, to będziesz wiedział, o czym mówię. Ale teraz nie jestem dorosły i teraz to jest czas, kiedy zadaję sobie te pytania i czasami potrzebuję wsparcia. A jeśli tego wsparcia będę potrzebował u profesjonalisty, to powinienem móc z niego skorzystać.
To jest bardzo ciekawe, co Pani przed chwilą powiedziała. To jest chyba taki bardzo świetny moment, bardzo fajny moment, w którym gdy dzieje się w naszym głowie coś, czego nie rozumiemy, jakaś tli się emocja, której nie jesteśmy w stanie rozpoznać, to że trafiamy do specjalisty, do terapeuty i on nam mówi, wiem, co to jest i potrafię to nazwać.
I nie wariujesz, tak? Tak to może wyglądać. Oczywiście, że jeśli dzieją się jakieś rzeczy niepokojące, no to oczywiście idziemy też za tym, próbujemy wspomagać to dziecko, ale młodego człowieka w zasadzie, ale rzeczywiście czasami jest tak, że taki coaching pierwszy dotyczący tego, w jakim okresie jesteś i dlaczego czujesz to, co czujesz, co możesz z tym zrobić, jak możesz o tym rozmawiać z dorosłym, jak możesz o tym rozmawiać z kolegą, koleżanką, to jest właściwie taka najistotniejsza strategia.
A czy moment, gdy zastanawiamy się nad tym, czy pójść do terapeuty, ponieważ tlą się w nas emocje, których nie rozumiemy, które wywołują nas obniżenie nastroju, złe samopoczucie, gdy czujemy się po prostu źle, ten moment, gdy zastanawiamy się, czy warto, to już jest ten moment, że warto? Na pewno?
Zwykle jest tak, że dziecko, że rodzic już widzi u młodego człowieka, że coś się dzieje i wtedy jeśli jest ta inicjatywa ze strony dorosłego, który mówi, widzę, że przeżywasz jakąś trudność, czy mogę ci jakoś pomóc, albo jeśli ja ci nie będę mógł pomóc, to może chciałbyś porozmawiać ze specjalistą. To raczej w tę stronę, bo tak czy inaczej, no, nastolatek jeszcze nie jest pełnoletni, on sam o sobie też nie stanowi, w związku z tym tutaj opieka psychologiczna też musi być w konotacji z dorosłym, tak?
A jeśli nastolatek nie ma tak dobrego kontaktu z rodzicem, żeby w ogóle pójść i poruszyć tę kwestię?
Może zawsze się udać do psychologa szkolnego. W szkołach też są psychologowie, którzy w razie czego stanowią takie pierwsze wsparcie i należy z tego korzystać. To jest bardzo dobre, szkoła to jest bardzo dobre miejsce, żeby nauczyć też tego, że psycholog to jest osoba, do której można zwracać się z różnego rodzaju problemami, ale ważne jest też to, żeby psycholog wcześniej był też w środowisku szkolnym trochę uważniony. To znaczy, żeby miał taką przestrzeń na to, żeby przedstawić wśród młodych ludzi, wśród dzieci swoją sylwetkę, ale też zasady pracy. Czym mogę się zająć, w jaki sposób mogę Ci pomóc i też to, co jest bardzo ważne w oczach przeciętnego nastolatka, że obowiązuje mnie tajemnica zawodu psychologa. To znaczy, że to, o czym my rozmawiamy, nie wychodzi poza te drzwi. No chyba że będzie to sytuacja zagrażająca życiu lub zdrowiu, to wtedy oczywiście też rozmawiamy o tym z młodym człowiekiem. Natomiast generalnie ja bardzo często też rodzicom mówię przy dziecku, że to, o czym rozmawiam z twoim dzieckiem, zostaje między nami. Jeśli coś mnie zaniepokoi i będę miała zgodę twojego dziecka, twojego syna, córki, żeby z tobą porozmawiać, to wtedy to zrobię. Ta tajemnica mnie nie obliguje w sytuacji, kiedy widzę, że jest zagrożone życie lub zdrowie w innym wypadku. To jest tak, że ja stoję po stronie właśnie tego młodego człowieka.
Dziś zwłaszcza młodzi ludzie bardzo otwarcie mówią o depresji, także innych problemach psychicznych. A chciałem powiedzieć o czymś, o czym może odrobinę mniej się mówi, czyli o dbaniu o swoje zdrowie psychiczne, o profilaktyce. Wielu z nas jest bardzo ciekawych, czy w ogóle coś takiego istnieje, jak to się robi. Jeśli bardzo dużo mówimy o depresji, bardzo mówimy o problemach psychicznych i jakoś je oswajamy, wiemy, że po prostu trzeba się z nimi wtedy zmierzyć, to z punktu widzenia psychologa, jak wygląda profilaktyka, gdy młody człowiek, obojętnie kto, pomyśli sobie, skoro to jest powszechne, może dopaść i mnie. Może się zdarzyć coś takiego w życiu, że będę się tak czuł czy czuła. Jak jest z profilaktyką? Jak dbać o swoje zdrowie psychiczne?
Jeśli chodzi o pracę z nastolatkiem dotyczącą zdrowia psychicznego, to konieczne jest wzmacnianie takich czynników chroniących. Czynniki chroniące na przykład w szkole to jest kwestia dotycząca wsparcia nauczycieli, to jest kwestia dotycząca dobrych relacji z grupą rówieśniczą, ale są też czynniki rodzinne, czynniki indywidualne i czynniki w kontekście takim społecznym. Natomiast to, co młody człowiek sam może robić, to może budować zasoby swoje własne w postaci takiego wzmacniania tych elementów, które służą radzeniu sobie ze stresem. Fajnym pomysłem jest zbudowanie takiej swojej osobistej apteczki antystresowej. Na takiej apteczce możemy tam zamieścić różne rzeczy, które dają nam siłę, to jest raz, a dwa, możemy sobie wypisać kilka takich ważnych zasobów, które mogą być do użycia w potencjalnej sytuacji stresowej, czyli na przykład wypisz 5 czynności, które pomagają Ci w radzeniu sobie ze stresem i wypisujemy je kolejno i potem do nich wracamy. Albo wskaż 5 osób, do których możesz się zwrócić po pomoc w sytuacji, kiedy będziesz miał jakąś trudność. Albo wypisz, znajdź 5 różnych miejsc, w których chciałbyś być, które są dla Ciebie fajne, jakieś takie przyjemne, do których możesz się przenieść też w wyobraźni. I tutaj można korzystać naprawdę bardzo dużo z takich strategii, ale bardzo fajne też są strategie dotyczące pracy z oddechem, takiej pracy związanej z uważnością. Natomiast dobrze jest, żeby jednak było to coś, co jest poparte jakąś wiedzą taką psychologiczną, czyli nie szukajmy takich rzeczy w internecie i ślepo nie bierzmy tego pod uwagę, co jest tylko jakby podane, bo na mnie działa, w związku z tym na pewno też zadziała na ciebie. Nie do końca tak musi być. Dobrze jest skonsultować to jednak ze specjalistą, on na pewno doradzi, co z tym zrobić, jak sobie z tym poradzić i co będzie wtedy najlepsze dla ciebie.
Pani doktor, dobrze zna Pani sytuację młodych ludzi. Mówię o pacjentach, którzy do Pani przez lata przychodzili do gabinetu, opowiadali o swoich problemach. Jakie jest Pani pierwsze skojarzenie? Czy są jakieś takie najczęstsze powody, z którymi przychodzą do Pani pacjenci? Czy to najczęściej, ja bym tak pomyślał, proszę mnie wyprowadzić z błędu, czy to bardzo często na przykład dotyka relacji młodego człowieka z rodzicem?
Bardzo często dotyczy to nawiązywania relacji z innymi nastolatkami. Bardzo często dotyczy to takiej sytuacji, że to dorosły trochę deleguje takiego nastolatka do tego, żeby jakby oto moje dziecko, zrób z nim coś, bo ono sobie nie radzi. A niestety okazuje się, że tutaj rodzic też bardzo często w tej pracy jest, jakby musi być zaangażowany, bo jego rola jest bardzo tutaj ważna. To są problemy różnego rodzaju, to są zaburzenia nastroju, to są zaburzenia depresyjne, to są samookaleczenia, to są zaburzenia odżywiania, bardzo szerokie spektrum tak naprawdę tych zaburzeń. Więc nie można powiedzieć, że tutaj jakby któraś się wybija gdzieś na pierwszy plan, natomiast generalnie są to po prostu problemy z emocjami.
I co Pani mówi pacjentom, którzy przychodzą i martwią się tym, że mają ogromny problem z budowaniem relacji? Mówiąc tak najbardziej konkretnie i wprost, martwią się tym, że inni mają wielu przyjaciół, oni nie. Martwią się wyobcowaniem, zastanawiają się, co z nimi jest nie tak, bo pewnie takie myśli wtedy przychodzą do głowy.
To prawda, to są bardzo częste myśli, a to jest też okres, w którym relacje rówieśnicze stanowią punkt odniesienia, to jest tak zwany kluczowy czynnik społeczny dla nastolatka, czyli grupa rówieśnicza. To w grupie rówieśniczej buduje się poczucie własnej wartości, to tam kształtują się strategie radzenia sobie z różnymi wyzwaniami, to ta grupa stanowi pewien punkt odniesienia, w związku z tym pojawiają się takie Takie tendencje do tego, żeby niekiedy robić coś, co nie do końca jest ok albo nie do końca jest fajne, bo w tej grupie tak się dzieje. Czyli na przykład bywa tak, że nastolatek, chcąc wejść w jakąś grupę rówieśniczą, próbuje na przykład zaimponować czymś, co nie do końca jest dla niego korzystne. Czyli mówimy tutaj o środkach psychoaktywnych, mówimy o jakichś zachowaniach ryzykownych i agresywnych. Zawsze należy zacząć od właśnie to, co ja mówię, wzmacniamy poczucie własnej wartości, dlatego żeby młody człowiek jako zasób podstawowy uważał to, że ja jako przyszły dorosły potrafię już stawiać granice. Czyli mogę powiedzieć, wiesz co, nie, to mi się na przykład nie podoba, albo uważam, że to nie jest dobre zachowanie i ja mogę tym imponować, a niekoniecznie muszę imponować czymś innym, więc wzmacnianie takich strategii, którymi można zabłysnąć w grupie rówieśniczej w postaci takiej, która będzie też adekwatna dla ciebie, adekwatna dla twojego okresu rozwojowego i ważna dla ciebie, to też jest bardzo ważny czynnik.
Pani doktor, jak trudno, być może paradoksalnie jest rozpoznać objawy depresji, rozpoznać kryzys psychiczny, może powiedzmy też w ogóle króciutko o tym, czym w ogóle jest kryzys, ale jak trudno rozpoznać u samego siebie, to coś takiego się dzieje.
Kryzys to jest takie zaburzenie stanu równowagi, stanu takiej homeostazy, czyli jakiś bodziec potencjalnie stresogenny, czyli jakaś sytuacja kryzysowa, trudna, powoduje, że no, są zaburzone te takie naturalne, ten taki naturalny rytm, czyli widać, że coś się dzieje i muszą być uruchomione jakieś strategie poradzenia sobie. Więc kryzys można rozwiązać dwojako. Można zmienić swoje nastawienie do sytuacji. Jeśli nie mogę tego zmienić, to muszę zmienić nastawienie, czyli jakiś proces, jakiegoś procesu dokonać w mojej głowie, żeby pomyśleć sobie, ok, tego nie mogę zmienić, więc muszę zmienić swój sposób myślenia. Jeśli natomiast możesz to zmienić, no to zrób wszystko, żeby tak zadziałać. Czyli na przykład
A jak w ogóle zdać sobie sprawę z tego, że to jest kryzys, a nie po prostu gorsze samopoczucie, jest mi smutno, ale może zaraz mi przejdzie. Kiedy jest ten moment, który powinien już nas samych niepokoić?
tutaj musimy rozróżnić kryzys od sytuacji trudnej tak zwanej, bo sytuacja trudna wymaga od nas większego jakby zaangażowania naszych zasobów, natomiast kryzys wymaga już jakiegoś działania, tak jak wspomniałam przed chwilą, albo zmiany tego stanu rzeczy, jeśli mam na to wpływ, albo zmiany myślenia, czyli zmień, zaakceptuj albo przestań się tym zajmować. To są trzy takie bardzo ważne strategie, które w obliczu kryzysu można zastosować, ale przede wszystkim jeśli jesteś w takim okresie, że jeszcze nie masz gotowych odpowiedzi, a masz prawo je mieć, to zapytaj dorosłego, a jeśli dorosły nie potrafi ci odpowiedzieć, to zapytaj profesjonalistę. Nie jesteś w tym sam, to jest najistotniejsze.
A kiedy to, co czujemy, to już jest depresja?
Wtedy, kiedy rzeczywiście utrudnia już nasze funkcjonowanie, wtedy, kiedy rzeczywiście mówimy o braku motywacji, kiedy widzimy już zmianę w rytmach okołodobowych, kiedy widzimy zmianę w sposobie odżywiania, kiedy widzimy taki zupełny brak motywacji i zaczyna nas to rzeczywiście już martwić, to jest to moment, żeby jednak poprosić jakąś osobę dorosłą o interwencję, o rozmowę na pewno, ale w dużej mierze już radzilibyśmy jednak, żeby tutaj specjalista osądził, czy tu jest rzeczywiście depresja, czy też wynika to właśnie z przeżywania jakiegoś kryzysu.
Czasami słyszę od młodych ludzi o takiej sytuacji, w której kompletnie nie rozumieją, skąd biorą się, mówiąc kolokwialnie, doły, czy te kryzysy psychiczne, ten trwający bardzo długo smutek, który utrudnia funkcjonowanie. Często mówią o tym, że wiedzą, skąd może się to brać, ale nie widzą czegoś takiego w swoim życiu. Właściwie są w stanie tylko rozpoznać, że ta psychika płata takie figle, ale nie wiedzą dlaczego, skąd to się bierze i czy tak się zdarza częściej, że to rozpoznanie jakby przyczyn jest ogromnie trudne.
Każde zachowanie w zasadzie ma jakąś funkcję, czyli bywa, że jest jakaś po prostu przyczyna, natomiast tutaj przyczyną może być też to, że młody człowiek jest właśnie w takim okresie rozwojowym, gdzie te emocje są odczuwane w sposób zdecydowanie intensywniejszy. Natomiast jeśli przez około tam 4-5 tygodni ten kryzys nie jest rozwiązany, to, czyli nie doszło do tego naturalnego powrotu do stanu równowagi i homeostazy, no to możemy mówić o tym, że powinniśmy poszukać profesjonalnej pomocy. To jest też tak, że czasami gdzieś tam zbieg jakichś wydarzeń może skumulować się i spowodować, że już tego nie dźwigamy. To nie musi być jedna rzecz. To nie musi być tak, że nie wiem, przeżyłeś wypadek albo stało się coś strasznego w twoim życiu. Może być też tak, że po prostu miałeś nagromadzenie różnych sytuacji, które wymagały od ciebie uruchamiania różnych strategii. A czasami ci się udało, czasami nie, ale czujesz, że to za dużo, że potrzebujesz porozmawiać, pogadać z kimś, kto ci to wyjaśni i pokaże ci, jak sobie radzić z takimi emocjami. I to też jest dobry moment, żeby udać się do specjalisty. Czasami zapytać też rodzica, z rodzicem porozmawiać. I tutaj wielu rodziców, to trzeba też powiedzieć, że coraz większą mamy już taką świadomość też rodzicielską. Rodzice rozmawiają ze swoimi dziećmi, próbują już przynajmniej jakby o te emocje pytać, mówią, że się martwią, ale też rodzice nie muszą wszystkiego wiedzieć, a poza tym dziecko nie zawsze, albo młody człowiek szczególnie, nie zawsze chce mówić o wszystkim rodzicom. W związku z tym rodzice też powinni trochę Tutaj zrobić krok w tył i dać dziecku przestrzeń na to, żeby tą swoją budowę tożsamości opierało również o relacje pozarodzinne.
A u Pani w gabinecie jak trudno pacjentom było powiedzieć wprost o swoich emocjach, wprost o tym, co czują, wprost o tym, że czują się źle, a czasami o tych sytuacjach, o których bardzo trudno jest powiedzieć drugiej osobie, czyli na przykład o myślach samobójczych.
Mam wrażenie, że w gabinecie jest prościej, ale to oczywiście nie dotyczy każdego przypadku. Czasami jest tak, że szczególnie wśród tych osób, które mają takie tak zwane zaburzenia internalizacyjne, czyli takie, które nauczyły się te emocje swoje kumulować w środku, nie mówić o nich, a one dają o sobie znać i dają sobie znać w postaci różnego rodzaju problemów emocjonalnych i wtedy te osoby mają większą trudność, one wymagają wtedy większej pracy nad daniem tej przestrzeni, nad daniem narzędzi w ogóle, żeby to zrobić, czyli tego, żeby najpierw nauczyć je w ogóle wyrażania emocji albo nauczyć je tego, jakie są emocje i tej przestrzeni, czyli tego, że możesz o tych emocjach rozmawiać i dopiero wtedy o tym zaczynamy mówić.
Powiedzmy jeszcze o tych osobach, chociażby w środowisku szkolnym, które samemu nie zmagają się z problemami psychicznymi, ale ze względu na swoją wrażliwość albo na liczne jakiekolwiek inne cechy dostrzegają taką osobę, która w kryzysie psychicznym jest, która chodzi kolejny dzień smutna, w której zauważają, że w jej życiu coś się dzieje. Jaką rolę taka osoba, rówieśnik nawet może odegrać? Wiadomo, brakuje wyposażenia, przygotowania, nie mamy takiej wiedzy, także doświadczenia życiowego często, ale jaką rolę taka osoba może odegrać i co Pani zdaniem mógłby zrobić taki młody człowiek, rówieśnik, który dostrzega taki problem?
Nastolatki są dla siebie doskonałym wsparciem często. To odniesienie do grupy rówieśniczej, ta potrzeba wsparcia w grupie rówieśniczej, szczególnie w tym okresie rozwojowym, jest bardzo ważna. Więc jeśli w środowisku widać kogoś takiego, kto potrzebuje pomocy, to warto o to zapytać, czy zapytać, w czym mogę Ci pomóc, albo czym mogę Ci pomóc, albo wiesz co, jakbyś chciał pogadać, to ja też jestem. Tylko że jeśli jest ta rozmowa, to fajnie jest też, żeby nie było tak, że jak zaczynamy taką rozmowę, to mówimy coś, co często jest charakterystyczne też dla dorosłych, że a dobra, to ja też to miałem, to nic tam się nie dzieje i tak dalej. To też nie jest dosyć dobra strategia. Tutaj mamy dać przestrzeń na to, żebyś mi powiedział o swoich emocjach, bez osądzania, bez żadnego nazywania tego, że to jest głupie, to jest niefajne. To, co ty czujesz w tym momencie, jest widać dla ciebie ważne. I jeśli chcę ciebie wspierać, to ja cię biorę z całym dobrodziejstwem inwentarza. To znaczy, że ja daję ci przestrzeń na to, żebyś mi o tym powiedział i jeśli będę umiał ci jakoś pomóc, to pomogę, a jeśli nie, To mogę Ci pomóc tak, żeby poszukać z Tobą jakiegoś specjalisty, do którego możesz się udać. Albo mogę zapytać swoją mamę czy tatę o to, czy znają jakąś taką osobę, albo co zrobić w takiej sytuacji i to też jest w porządku.
Dostrzegam coś bardzo pozytywnego w tym, że dziś już chyba zdajemy sobie sprawę z tego, że ten problem istnieje, że jest powszechny. Można przywoływać różne dane. Mówi się o tym, że setki tysięcy młodych ludzi w Polsce zmaga się z problemami psychicznymi, być może wymaga opieki psychologicznej bądź psychiatrycznej. Tak myślę sobie, gdybym ja miał dzisiaj 15-16 lat i odczuwał takie problemy, że być może dla mnie byłoby istotna taka świadomość, że nie jestem jedyny, być może nawet nie jestem jedyny w klasie, być może nikt na ten temat głośno nie mówi, ale jest nas wielu i moment, w którym zaczniemy sobie próbować poradzić, może być bardzo istotny, bo to jest możliwe, żeby sobie z tym problemem rzeczywiście poradzić.
To jest bardzo ważne, taka wspólnotowość, tak jakby, że to nie dotyczy tylko mnie, ja nie wariuję. Taki problem dotyczył też kogoś innego i on sobie z tym poradził. I ja teraz widzę też te kroki. Są takie problemy psychiczne, w których młodzież może być dla siebie doskonałym wsparciem. Są też takie, w których jakby wymagane jest bardziej takie wsparcie indywidualne. Natomiast każdorazowo dobrze by było, żeby to jednak oszacował specjalista, jeśli te objawy są niepokojące. Natomiast pamiętajmy, że no, my musimy potrafić być dla siebie wsparciem. I jeśli zaczniemy to od okresu takiego wczesnodziecięcego, a potem jest to bazą, która dodatkowo jeszcze jest dla nastolatka taką bardzo, bardzo istotną, to w życiu dorosłym to naprawdę będzie mocno owocowało, czyli ta sieć przyjaciół, sieć wsparcia będzie bardzo duża, a jeśli tak, to będziemy sobie lepiej radzić z problemami.
Czasami wątpimy w zasadność terapii. Czy wierzy Pani, że to jest zawsze dobre rozwiązanie?
Gdybym nie wierzyła w terapię, to bym nie robiła tego, co robię, bo cały czas mam takie poczucie, że jest to bardzo ważny czynnik. To wsparcie w kontekście zdrowia psychicznego jest bardzo ważne. Ja często młodym ludziom, bo tam ciężko jest czasem wypracować motywację. To jest normalne, że w tym okresie tej motywacji czasem nie ma. Ale wystarczy rozważyć dwie rzeczy. Jeśli to, co masz, nie do końca ci odpowiada i nie chcesz za bardzo już w taki sposób funkcjonować, to jak idziesz do gabinetu, to masz 50% szans. Albo się uda, albo się nie uda. W zależności od tego, czy ty też pracujesz, bo psycholog za ciebie życia nie przeżyje. Ale jeśli wybierzesz drugą drogę, że ci to nie pasuje, ale nic z tym nie zrobisz, to tylko w tej sytuacji masz jakiekolwiek prawdopodobieństwo, że się powiedzie. Tutaj od razu skazujesz się na to, że nic się nie zmieni, a przecież tego nie chcesz. I dlatego wierzę, że to 50% będzie skutkowało, jeśli będziemy współpracować, a na tą współpracę zawsze psycholog liczy.
Pani doktor, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.